Czyli adres do doręczeń to jest... Pani Emilio, informuję Panią, że ma Pani prawo do zażalenia do właściwego miejsca prokuratora na sposób wykonania przeze mnie czynności. Zrozumiała Pani wszystko, Pani Emilio?
Tak jest. Nie rozumiem tylko, dlaczego ona chce się wynosić. Bo bronię Sądu Najwyższego.
Tak, Pani Emilio, tak, to jest artykuł 97 czyli tamowanie ruchu.
Tamowanie ruchu?
Tak, to jest podstawa faktyczna.
Tamowanie błotnika. Kobiecie buty spadły, a są.
Bardzo Pani Emilio, to wszystko z mojej strony.
To tradycyjnie pani babcia Kasia. Zakryć durniu to łapy. Ode mnie też obrzydliwe.
W jedno miejsce, w jedno miejsce.
Nie, nie podam. Co wy robicie? Przecież kobiety rozbieracie na ulicy, no bez przesady.
Wow, te zdjęcia robią wrażenia. To działo się naprawdę w Warszawie wczoraj. Wstrząsające, wstrząsające. Za chwilę połączymy się telefonicznie z babcią Kasią, z tą poszkodowaną, poturbowaną przez funkcjonariuszy kobietą. Później będziemy mieli okazję porozmawiać na żywo na Zoomie z Katarzyną Pierzchałą, dzielną fotoreporterką, która dokumentuje te wydarzenia, która była obecna przy tym zatrzymaniu babci Kasi. No a później trochę lżej, bo połączymy się z Nowym Jorkiem, jak dobije 14:30, w Nowym Jorku 10:30, to połączymy się z naszym Radiem USA i opowiem wam o najważniejszych, najgorętszych tematach na wyspach, czyli o zbliżających się wakacjach. To będą wyjątkowe, wyjątkowo niespodziewane niespodzianki będą, bo nie wiemy dokąd i na jakich zasadach będziemy mogli z wysp wyjeżdżać. A poza tym opowiem wam o tym, co się zdarzyło po pogrzebie, o tym, jak książę Harry, ale o tym powiem wam po czołówce. Zanim zobaczycie czołówkę, jeszcze mam jedną prośbę. Proszę, zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Naciśnijcie dzwoneczek, jeżeli już zasubskrybowaliście. A w ogóle to piszcie komentarze, jak wam się podoba, jak nie, co chcielibyście jeszcze widzieć w programie. No dobra, to żeby starczyło nam czasu, a przed połączeniem z Nowym Jorkiem, zobaczcie szybko czołówkę i zaraz szybko dzwonię do babci Kasi i zapytam się, czy u niej wszystko w porządku.
Już jestem z powrotem, tak jak obiecałem. Spróbuję się połączyć teraz z babcią Kasią. Zobaczymy, co u niej słychać, czy wszystko w porządku.
Tak, słucham.
Dzień dobry pani, moje nazwisko Piotr Surmaczynski. Dzwonię, bo dostałem pani numer od Kasi Pierzchały.
Tak, wiem. Tak, wiem. Mhm.
Przede wszystkim chciałem się zapytać, jak się pani czuje?
Bardzo dobrze.
Tak?
Naprawdę, bardzo dobrze.
No, byliśmy tutaj, oglądałem z całą rodziną, ale później komentowaliśmy z przyjaciółmi, byliśmy zbulwersowani nieadekwatnością, nieproporcjonalnością akcji policji.
Zgadza się.
To było straszne, powiem tak.
Zgadza się, no a takie są ich działania. Ponieważ nie po raz, momencik, chwileczkę.
Także chciałem powiedzieć, że byliśmy zbulwersowani, trochę przerażeni pani losem i w sumie losem nas wszystkich, bo jutro może to spotkać każdego tak naprawdę.
Tak, słucham. O, oczywiście. Oczywiście prześladują nas wszystkich.
Także to, co z naszej strony możemy zrobić, ja jestem w Londynie, więc generalnie mogę tylko trzymać kciuki, ale napisaliśmy wzór interpelacji poselskiej i po wszystkich grupach, których możemy, prosimy posłów, żeby pisali interpelacje do ministra spraw wewnętrznych z pytaniem, czy o adekwatność, proporcjonalność tej akcji i czy jeżeli zostanie pani uniewinniona, w co głęboko wierzę, czy ci panowie zostaną ukarani albo odsunięci od służby.
Aha, wiem. Aha. Mhm. A!
Także
Nie zostaną.
to nic, proszę się trzymać, my trzymamy za panią kciuki. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.
No.
Dziękuję, do widzenia.
Także na szczęście babcia Kasia jest w porządku, ale ile jeszcze razy, ile jeszcze razy, aż dojdzie do tragedii. Tak jakbyśmy czekali, czekali, aż jej się coś stanie. To było naprawdę wstrząsające. Tak jak obiecałem, teraz połączymy się z Katarzyną Pierzchałą, która podzieli się z nami swoimi wrażeniami z tego. Pozwólcie, że połączę się z nią na Zoomie. Halo, halo Kasiu?
To wróciliśmy, bardzo dobrze nas słychać. Kasiu, zastanawiam się nad jedną rzeczą. Jakby sytuacja, że PiS jest przy władzy, trwa już szósty rok. Czy masz takie wrażenie, że ta brutalizacja działań policji narasta, czy właściwie nic się nie zmienia, jest tak jak było?
Narasta, narasta, zdecydowanie narasta. Oni jakieś rozkazy dostają coraz takie bardziej brutalne, że tak powiem. No przecież sami z siebie tego nie generują. Przecież te młode chłopaki, które tam stoją na tych zabezpieczeniach, no to przecież oni wykonują polecenia. Ma polecenie legitymować, to będzie tak długo stał i męczył człowieka o pokazanie dokumentów, dopóki albo tych dokumentów nie uzyska, albo dostanie polecenie dobra, przestań legitymować, albo dostanie polecenie dobra, zabieraj go do radiowozu, bierzemy go na komendę w celu ustalenia tożsamości. No po prostu.
No dobrze, ale tak zupełnie poważnie, ja mieszkam ponad 1000 kilometrów od Polski i nie mam wątpliwości, kim jest pani Kasia.
Mhm.
Ta słynna babcia Kasia to jest jakby symbol tych protestów.
Mhm.
A czy policjanci naprawdę mają jakiekolwiek problemy z ustaleniem tożsamości tej kobiety?
Nie, nie mają żadnych. Przecież wielokrotnie też byłam świadkiem, zresztą nie tylko w stosunku do niej, ale też do innych osób, które nie chcą się legitymować, na przykład członkowie lotnej też często odmawiają pokazywania, no bo po co? No nie ma podstawy, prawda? Podstawy prawnej, ani żeby pokazali te dokumenty. To policja po prostu często jest tak, dobrze, odstępujemy od legitymowania, bo jest pani, pan osobą znaną nam, prawda?
No właśnie, tak sobie myślałem, stąd jakby to, co mówiłaś o zleceniu, trudno to sobie wyobrazić, ale mam wrażenie, że jest to systemowe nękanie tej kobiety.
No tak, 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 dokładnie.
Czy masz takie poczucie, że w którymś momencie zdrowie lub życie tych funkcjonariuszy było zagrożone?
Nie, no babcią Kasią, no bądźmy szczerzy, no to oni się powinni martwić o zdrowie i życie, jak idą, nie wiem, na mecz Legii i z kibolami mają do czynienia, prawda? Zresztą wtedy to stoją daleko, jak było widać ostatnio, jak się kibole zgromadzili w ilości chyba kilka tysięcy pod Legią, to a oni, policja się schowała i tylko czeka, aż się rozejdą. Także tam nie wykazują już takiej odwagi, jak w stosunku do babci Kasi. Nie, absolutnie, no gdzie przecież nie widziałam, żeby ktokolwiek w tej tak zwanej ulicznej opozycji w jakikolwiek sposób, no nie wiem, był agresywny w stosunku do policji. No, czasami może rzeczywiście wyrwie się jakieś słowo, no ale to przecież słowem to, bądźmy szczerzy, no to się nie okaleczy <laughs> człowieka drugiego fizycznie, prawda?
Znaczy, z mojej strony to wyglądało tak, że jakby życie i zdrowie właściwie było zagrożone tej kobiety.
Mhm.
No po prostu ta Brutalność tej
O dwie babci, no to babci tak, bo ty się pytasz, czy policja była zagrożona, ja tak zrozumiałam.
Nie, bo wiesz, zastanowiłem się, ja ci powiem, jest taka główna zasada, że akcja powinna być adekwatna i proporcjonalna.
A.
Jeżeli chodzi o adekwatność, to nie widzę tutaj najmniejszej, bo tak naprawdę blokowała wjazd na parking.
No. Mhm.
Okej, szczerze mówiąc, nie ma jakby żadnego przymusu, żeby ludzie parkowali tam, gdzie parkują. Gdyby, nie wiem, była jakaś tam awaria i stałyby tam jakieś maszyny, to czy panowie funkcjonariusze też by je poprzesuwali, a robotników zakuli w kajdany i wywieźli do sądu. Sytuacja wygląda w ten sposób, że my, obywatele, mamy konstytucyjne prawo do wyrażenia swojego niezadowolenia i protestu w pokojowy sposób. Według mojej oceny, ale mówię, widzę to przez media społecznościowe, przez okienko komputera, widziałem absolutnie pokojową demonstrację.
Tak.
Nawet jeżeli padały pewne wulgaryzmy, to może można to podciągnąć pod jakieś tam wykroczenie, natomiast w żaden sposób nie uzasadnia to konieczności stosowania przymusu bezpośredniego.
Mhm. Nie, no skąd? To w ogóle obywatele RP mają jakby to wpisane w zasady swoich protestów, że ich protest to jest tak zwane obywatelskie nieposłuszeństwo i tam nie ma żadnej przemocy, ani fizycznej, ani słownej.
Teraz tak,
Oni po prostu stoją w proteście, no, pokazując protest, także naprawdę to ciężko u nich szukać jakiegokolwiek.
logicznie rzecz biorąc, powodem legitymowania, powód legitymowania może być tylko jednym: ustalenie tożsamości.
Mm? Mhm.
I ustalenie tożsamości kogoś, kogo się zna, kto jest rozpoznawalny, kto jest osobą publiczną, jest bez sensu.
<laughs>
To tak jakby...
No bez sensu. Ale jednocześnie pani pokaże dowód, no nie pokaże, bo nie ma podstawy, no i w pewnym momencie pada hasło, no to zabieramy na komendę celem ustalenia tożsamości. Ja nie wiem, to jest jakaś takie wyimaginowany powód do zabrania siłą na komendę, no bo tak naprawdę to wszyscy wiedzą, że to jest babcia Kasia i prawdopodobnie każdy policjant już zna jej dane na pamięć.
Świetna rozmowa, świetna z Katarzyną Pierzchałą. Niestety nie mogę ją zamieścić całej w tym programie, ale nic straconego. Jest do znalezienia na moim kanale na YouTubie, dlatego odsyłam tam. Zasubskrybujcie kanał.
I zobaczcie do końca. Mieliśmy jeszcze kilka innych wątków pobocznych. Generalnie Katarzyna Pierzchała obecna była przy zatrzymaniu pani Katarzyny, babci Kasi. Gratulacje za świetne zdjęcia i bardzo, bardzo dziękuję za możliwość wykorzystania ich w filmie dla Was. No a teraz powoli dochodzimy do momentu, kiedy będziemy łączyli się z Nowym Jorkiem. Widzę u nas na zegarku godzina 14:29 i 30 sekund, więc dzwonię. Halo? Halo?
Piotr Surmaczynski, good afternoon, London.
Good afternoon, good afternoon z Londynu. Możliwe, że wakacje wrócą, że znowu będzie można jeździć na wakacje. Znowu otworzą się dla nas plaże Hiszpanii, Portugalii i Grecji. I to właśnie dzięki sukcesowi programu szczepień. Większość Brytyjczyków już jest zaszczepionych. Ja sam przyjąłem tydzień temu, w ten poniedziałek, kilka dni temu przyjąłem drugą dawkę szczepionki. Jestem gotowy do wakacji. No i właśnie Unia Europejska, jak to Unia Europejska negocjuje z krajem spoza Unii Europejskiej, z Wielką Brytanią. To jest nasz pierwszy sezon poza Unią. Już są pewne problemy, bo no, podlegamy takim samym zasadom jak na przykład Stany Zjednoczone. I teoretycznie nie mamy na razie specjalnego wjazdu na teren Unii Europejskiej, ale rządy Hiszpanii, Portugalii i Grecji lobują w Unii Europejskiej na to, żeby przyspieszyć, żeby zwolnić Brytyjczyków, żeby nas wpuścić na unijne plaże, żebyśmy mogli unijnego słońca troszeczkę załapać w tym roku. No i jest bardzo, bardzo duża szansa. Tak jak mówiłaś w wiadomościach, Grecja się otwiera od 15. U nas 17 nastąpi olbrzymia zmiana. Zmiana polegająca na tym, że będą dozwolone wyjazdy z Wielkiej Brytanii na nie, jakby to jest, tłumacząc to na polski, na niezbędne wyjazdy, takie na przykład turystyczne, odwiedzenie rodziny czy na święta. Do tej pory, w tej chwili teoretycznie można przyjechać tylko na pogrzeb, z czego skorzystał między innymi Harry, o którym zaraz będziemy mówić. Będzie można w tej chwili jeździć na wyjazdy związane z biznesem, ale i tak jest to takie dosyć trudne, obarczone różnymi obostrzeniami, na przykład kwarantanną. No ale to ma się zmienić. I tu jest pewien problem polegający na tym, że nie ma bardzo jasnej deklaracji rządu. Jest deklaracja na temat wyjazdów, będzie wolno, tylko nie wiadomo, jak to będzie z powrotami. W tej chwili obowiązujące przepisy powodują, że wracając, sam powrót skądkolwiek do Wielkiej Brytanii wiąże się z kwarantannami i testami o łącznej wartości średnio na osobę 500 funtów. Czyli załóżmy, że jedziemy do Francji, tak, płacimy za prom 40 funtów, wracamy do Wielkiej Brytanii na tym samym bilecie i musimy do tego dołożyć 500 funtów. I to jest bardzo duża kwota, tak mi się wydaje. A dodajmy do tego, że jeżeli ktoś na przykład będzie chciał wyjechać do tej Francji czy do tej Hiszpanii z dziećmi, no to będzie musiał pomnożyć tą kwotę tych 500 funtów przez 4, 5, ja mam sam czteroosobową rodzinę, no to 2000 funtów musielibyśmy wydać za same testy i kwarantanny na powrocie, więc jest w tej chwili debata w parlamencie, żeby to zmienić, bo to jest jakby kuriozalna sytuacja, że wakacje będą dużo tańsze niż sam powrót do domu, do Wielkiej Brytanii. Pamiętam, jak ostatnio rozmawialiśmy, to mówiłaś o jeszcze bardziej drakońskich przepisach, które powodują, że nawet Amerykanin, który zostanie zdiagnozowany jako nosiciel, nie będzie mógł wrócić do kraju.
Mhm.
U nas, niezależnie od tego, czy jesteś zdrowy, chory, szczepiony czy nieszczepiony, musisz, że tak powiem, wyskrobać z portfela 500 funtów na osobę, jeżeli chcesz wrócić do kraju.
Ja sobie myślę, Ja sobie myślę, że wasz kontrowersyjny przywódca Boris Johnson niejaki mówi tak, jedźcie wszyscy wy i nie wracajcie w tej sytuacji, no bo rzeczywiście wyskakiwać z takiej kasy, słuchaj, no u nas przynajmniej rzeczywiście są drakońskie przepisy, ale testy są bezpłatne, jeśli interesuje cię to, <laughs> nie musisz płacić.
No i to nie... Mhm. Tak? No, u nas testy, to zależy od jakiego testów, ale widzisz, na przykład nie ma pewności, czy na przykład jak już powoli przechodzimy do drugiego tematu, no książę Harry ze względu na swoją nową sytuację utrzymuje się sam i właśnie zostawił żonę w domu ze względu na te opłaty i te testy i te inne rzeczy.
Mhm, ja tak myślę.
Meghan została w domu.
Mhm.
Także płynnie <laughs> staram się przeprowadzić was do kolejnego tematu.
Słuchaj, ty nie płyń, tylko ty wreszcie nam powiedz, co powiedział Harry królowej babci, bo wszyscy na to czekamy od samego rana, a ty gdzieś mi tutaj o wyjazdach, testach i tak dalej. No to co powiedział? Babciu, kocham cię, czy coś ciekawszego?
Zacznijmy od tego, że Harry przyleciał, tak jak już powiedziałem, sam na 9 dni do Wielkiej Brytanii. Wylądował na lotnisku i od razu udał się do zamku w Windsorze i zamknięto go na 5 dni w domku, w cottage'u, gdzie odbył kwarantannę. Po kwarantannie wyszedł i jak podają źródła bulwarowe, Harry spotkał się z babcią co najmniej 2 razy w trakcie swojego pobytu, czyli 5, 9 minus 5, czyli w ciągu 4 dni spotkał się z babcią 2 razy, spotkał się również z ojcem, rozmawiał z księciem Karolem, rozmawiał również z bratem. I oświadczenie jest takie, że puściły pierwsze lody, że nie zostały rozwiązane żadne sprawy, ale rodzina odłożyła na bok wszystkie konflikty, wszystkie problemy, właśnie z tego powodu, że są rzeczy ważniejsze niż kłótnie i konflikty i ten wyjazd był związany z, ten przyjazd albo to spotkanie związane było z uczczeniem pamięci księcia Filipa, co odbyło się z wielką godnością, także kłótni w rodzinie przy okazji pogrzebu nie było, zachowali wszyscy klasę, pewno większość z nas widziała w telewizji, ale podobno na backstage'u tak zwanym też nie było żadnych problemów, czyli komunikat jest taki, lody zostały przełamane. Co nastąpiło przedwczoraj? Przedwczoraj, na dzień przed 95. Urodzinami królowej, książę Harry udał się na lotnisko Heathrow, wsiadł w samolot American Airlines i jeszcze rzucił na koniec: miłość i szacunek, jakim darzę swoją babcię, zawsze będą niezachwiane. Pomachał i odleciał do Ameryki, do swojej żony. Także ludzie byli troszeczkę zawiedzieni. Podejrzewam, że babcia królowa Elżbieta też była rozczarowana, że wnuk nie mógł zaczekać tego jednego dnia, no ale nie zaczekał, a jak donoszą...
Bilet miał kupiony, bilet już miał kupiony na pewno.
A właśnie nie sprawdzono to. Okazało się, że bilet miał otwarty. Można wnioskować z tego, <laughs> że związane to było z tego, że wprawdzie lody puściły, ale nie wszystkie, jeszcze trochę chłodu w rodzinie jest. W każdym razie książę wrócił do żony, pewno stęsknił się i ja go rozumiem i też ciężko zostawiać rodzinę i żonę I dzieci nawet na 9 dni, także w każdym razie królowa miała dosyć skromne urodziny, wystosowała tylko list do Brytyjczyków z podziękowaniem za wsparcie w te trudne dni. Żadnych uroczystości, żadnej celebry nie było, także były to chyba najsmutniejsze urodziny królowej od początku jej władzy, od początku jej panowania. No, odbyło się, przeszło, umarł król, umarł książę, żyjemy dalej.
No dokładnie, no słuchaj, no ale wiesz, no trudno oczekiwać jakiejś fety, skoro jest żałoba po tylu spędzonych latach wspólnie. Ile oni spędzili, choć czytałam, mówiło się, że tam były czasy, kiedy byli wspólnie, ale oddzielnie, ale podobno ten ostatni rok bardzo ich zbliżył, pandemiczny, i rzeczywiście przeżyli go bardzo wspólnie, więc trudno się dziwić, że nikt nie fetuje urodzin. Ja też słyszałam, że nie będzie tych drugich uroczystości w czerwcu dla świata, dla Brytyjczyków, bo też z tych samych względów pandemicznych i właśnie odejścia księcia w tym roku będzie bardzo skromnie.
No to chyba trochę cię rozczaruję, chyba pozytywnie. W czerwcu planowane jest przełożone z zeszłego roku odsłonięcie pomnika matki książąt Harry'ego i Williama, księżnej Diany, tragicznie zmarłej w wypadku. No i na tą uroczystość zapowiedział swoją wizytę w Wielkiej Brytanii książę Harry, czyli będzie pewno okazja do przełamania pozostałych lodów.
Mhm.
Pewno będzie lepsza aura, ponieważ będzie już cieplej, chociaż już teraz jest cieplutko. Możliwe, prawie, <laughs> pewne jest, że rodzina królewska tego dnia, w tym czasie będzie poszerzona o nowego syna księcia Harry'ego, małego księcia.
No właśnie, chciałam ci powiedzieć właśnie, czy wiesz, kiedy jest tak zwany due dla Meghan, bo będą mogli bracia wypić pępkowe w tej sytuacji. Superowo.
No, przepraszam cię, ale to raczej to ty nam powinnaś powiedzieć, bo cała sytuacja rozgrywa się w Los Angeles.
No wiem.
To wprawdzie jest...
Wiem, ale ja mam tak głowę zajętą różnymi rzeczami, że jeszcze nie sprawdziłam, kiedy Meghan wyda na świat potomka, także potomkinie, bo to dziewczynka będzie. Ale sprawdzę, przygotuję się na następny raz, obiecuję.
Tak. W każdym razie będzie okazja. Rodzina się, ten amerykańska część rodziny królewskiej jest już razem, oczekują narodzin. Książę został pochowany, że tak powiem, rytuał się spełnił. Jesteśmy w takim stanie nowego otwarcia, że tak powiem. Teraz trzymamy kciuki, żeby królowa jak najdłużej żyła, bo 95 lat to też jest olbrzymi ciężar wieku na karku naszej monarchini. No i żyjemy dalej. Także powiem szczerze, że przygotowując się dzisiaj do audycji, dużo więcej informacji o sytuacji w rodzinie królewskiej znalazłem w amerykańskich bulwarówkach, w bazarze, w CNN niż w brytyjskich. U nas naprawdę tematem numer jeden są wakacje.
No widzisz, świat jest mały. Świat jest jednym małym bąbelkiem. Dziękuję ci, Piotrze. Jak się mówi na pożegnanie, kiedy mówimy sobie good afternoon na powitanie, to co mówimy sobie na pożegnanie? See you later?
Auf Wiedersehen?
Bo u nas see ya.
<laughs>
See ya.
Goodbye, no tak klasycznie, tak.
Okej. To goodbye, bye i see ya w następny czwartek, jeśli nic ważnego nie wydarzy się na dworze.
No niekoniecznie. Chciałem też zachęcić was i ciebie do odwiedzenia jutro.
O tak.
Prawdopodobnie o godzinie 19 czasu polskiego będzie premiera odcinka. W tym nowym odcinku będą rzeczy, o których nie mówiliśmy, a które są bardzo ważne, czyli o brutalności polskiej policji. Dzisiaj miałem to szczęście i ten zaszczyt rozmawiać z babcią Kasią, która została wczoraj poturbowana przez dzielnych milicjantów.
Okej. Dobra.
Do zobaczenia.
No to już rozumiem. Z Londynu o polskiej policji. Rozumiem, że no nie, wiesz, no temat jest poruszający.
Nie odpuściłem to wam, tak.
Temat jest poruszający. Ten temat w ogóle Polski. Teraz akurat właśnie śledzę Sąd Najwyższy, bo czekam, co tam się wydarzy. Dobrze, Piotrze, do zobaczenia zatem na YouTube, do usłyszenia prawdopodobnie w przyszły czwartek i goodbye.
Do zobaczenia. Tyle dla moich słuchaczy radiowych. Miło było być z wami dzisiaj. No cóż, mogę tylko powiedzieć, że zostawić was taką refleksją. Mamy dwie babcie. Jedną babcię Kasię, druga babcia, babcia królowa, królowa babcia. Dwie kobiety, dwa różne losy i zupełnie inny sposób traktowania królowej i królowej polskiej demonstracji naszej babci Kasi. Zostawiam was tą refleksją. Do zobaczenia.
I do. I hope you hear me through. No, I was bad for you, so I gotta tell the truth. I didn't mean to call you a liar. I didn't mean To start up a fire, baby, hurting you was not my desire. Now all that's left to do is tell you I'm sorry. We got some history, baby. It goes back to when you said you liked me. Went out for dinner, the movies. I used to.